Dobra, siemanko, tutaj PedroDonPL i witam was w moim pierwszym odcinku z Doliny. Dzisiaj ze mną jest Botek
Siema!
i Lukfer. Cześć. I dzisiaj...
Cześć!
Ała. I dzisiaj
I dzisiaj?
idziemy do portalu! Chyba.
Smoka. Tylko wiecie co?
Co?
Za 10 sekund wracam.
Raz. 10.
Raz, dwa, trzy, cztery, 10.
Ej. Hardkorowo. O, widzicie to, widzicie.
No. Wiem, że nie zdążyłem, ale musiałem zjeść tosty.
To jest to, to nie jest to, to jest to. A to też nie jest to. Ale dobra.
Co?
Oj, wpadłem!
Nie pokazuję moim widzom, jaki mam mieczyk.
No dobra, chodźcie do endu. No chodźcie do endu, bo wpadłem.
Oj, wpadłem! I Lukwer, oj, wpadłem, oj, wpadłem.
No wpadłem! Czemu ty lewitujesz?
To ja? Nie, ja nie lewituję.
To jest koniec. Nie ma. Jesteśmy wolni.
A i strzelamy najpierw w te wieżyczki, co mu się regenerują.
Smoku! Aj tam słoneczko. Jestem snajperem. No, zajebistym jestem.
Chodź o. Chyba.
Prawie trafiłem!
Już! Ja też. Ja czekam.
What the fuck?
Je.
Muszę wziąć. Co?
Jest, dobra.
Endermany. Jeszcze. Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. O, nie za nisko. Jezu.
Dobra, ja strzelam tam.
To nie robota dla mnie.
O fuck, ale ja miałem takiego laga.
To nie robota dla mnie.
A Lukwer od razu wyjebane lecę na smoka.
No, a potem... Dlaczego zginąłem?
Nie, a ja jeszcze nigdy nie zginąłem w endzie. Chociaż nie, zginąłem.
No właśnie.
O, ja mam sobie miecz na tym.
No Jezu, nie mogę trafić.
Czemu?
No, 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 no.
O, tak szukwa mnie bije. Ha, podpaliła się.
Jezu, jaki mój głos jest fajny. To jest moje przestraszenie, albo.
O, albo.
Albo strzelaj.
Albo. Dobra, tym sobie mieczykiem. Cześć, Endermanie. O kurde, ja się czekam.
O, patrz, a chciałem go pocisnąć, ale...
Jak zebrać Endermana? Trzeba bić w nogi.
No wiadomo.
Ale jak masz miecz na ogień, to ten, to ci, wiesz co, ucieka. Ja mam i właśnie to pasuje teraz.
No, tamta wieżyczka jest tylko niska?
Tak, zniszczyłem ją właśnie.
Chodź, pomalujmy się.
No chodź tu, smok, chodź na solo, chodź na solo!
A!
Chodź tu, chodź,
Biłeś!
Dobra, chodź.
synek, synek. Mów co.
Chodź, synek, chodź na solo.
Pa, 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 jestem snajperem. Yeah. Jestem jak Ronaldo w Realu.
Jak Ronaldo wczoraj pięknie walnął masę. Ej, tam się jeszcze chujowy sorry za słowo, to się wytnie.
To. To mi wycinasz, to fajnie. Cześć! Cip, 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 cip. Jep, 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 jep.
Dobra. Dobra, nie wiem jak wy, wiecie co, nie wiem jak
Ale ty umiesz.
Też nie!
wy. Nie wiem jak wy, ale ja idę kopać obsydian.
A idź kopać. Potem pójdzie może...
Lol.
Smoleńsk! Dobra.
Jesteśmy po... Ej, ale teraz go szybciej zjedziemy niż na odcinku Lubera.
Jeb. Jeb. Co?
Teraz tego smoka szybciej zjedziemy.
A myślisz, że dlaczego? Pierwsze 2 sekundy w endzie Pedro wypadł ze świata. Pierwsze 5 minut Master Koalowi wyłączył się laptop.
Głupi, nie denerwuj mnie.
No i...
Jakby, kurde, nikt we mnie nie strzelił, to byłoby pięknie. A tak to mnie ktoś strzelił. Z łuku.
Smok na ciebie wleciał na samym początku.
Tak? Ja myślałem, że ktoś mnie...
O lol!
Ej, tam jeszcze mu się regeneruje gdzieś.
Głupi smok.
No ja tam idę.
To idź, bo on miał mało HP, a teraz ma więcej.
Ej no, ja biję Endermana, a ty...
I tam jeszcze...
A, smoku, nie wchodź we mnie. Proszę cię.
Fuck.
Tam nie...
Fuck.
Ale... Tam nie trafię.
Fuck. No nie mogę trafić.
Czekaj. Trzeba Mandzia! Trzeba Mandzię ściągnąć.
Madzie?
Mandzia!
A, Mandzio.
O, już chyba.
Mandzio.
Już? Czy jeszcze nie?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jeszcze.
Ej, już, już. Już, bo nie ma, bo na Optifine widzę. Teraz smoczko masz przesrane, kolego ty mój.
O kurde! Jak mnie we mnie wleciał, nie zauważyłem go.
Ciekawe ile kopię obsydian.
Chodź tu, Endermanie.
Raz, dwa, trzy, cztery. Aha. Spoko.
No chodź tu, podejdź, ja tutaj mam promyczek, no i podpalę ci ziomeczku.
Chodź, chodź. Mam dla ciebie jedzonko. Jakie? Strzały w mordzie.
Smoka nie da się podpalić, ale dobra.
Jak nie? Da się wszystko.
Oj to...
Da się wszystko.
Oj to się wytnie.
A jak mnie słychać?
Ej, dobra, dobra, wlatuję, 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 a dobra. Tylko...
Trzeba tutaj TNT takie kurde zrobić. Ojej. Dobra, ja próbuję zabijać Endermana, bo już mnie wkurza.
On za szybko lata. Trafiłem go.
No. To jest Minecraft. Tego nie oszukasz. Sorry, sorry jak na odcinku będzie moje mlaskanie, ale będę jadł hamburgera.
Minecraft, Minecraft.
Smacznego, nikt mi nie powie. What?
Smacznego, smacznego, Pedro, smacznego.
Yes! Jedna osoba! Yes!
To się tak robi.
Tak, ja mówię smacznego, Pedro, jest!
Happy! I'm not happy!
Oby we mnie wleciał.
No, chodź tu, nie uciekaj, no weź.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Dlaczego on mnie nie lubi?
Oh shit.
Ej.
Ci łatwiej strzelać.
Ale mi ścięło, trafiłem.
O, la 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
Ej, ej, ej. La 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 la.
La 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 la.
O. <laughs> Cicho. Na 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 na.
Prawa autorskie będziemy mieli. Jak to śpiewamy.
Ej, a smok w ogóle nie jest taki trudny do pokonania.
La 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 la.
Tak ogólnie, no
La
No nie,
tylko że
la la
najgorszy.
jest trudny do trafienia.
la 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 la. Cześć.
No bo lata cały czas. Ćpunek mały.
Cicho, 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 cicho. O, sorry!
Co?
<laughs>
Chciałem! O ty!
Sorry, sorry, sorry Pedro.
I przebiera sorry. Ej, sorry, ja chciałem smoka walnąć.
Wlatuję, wlatuję, kurde, ktoś go trafił.
Pa, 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 pa. Pie, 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 pie.
O.
Pa, jak trafi. Pa, pa, pa. Sorry, Lukfer, no. Nie, jak to.
Sorry, sorry, Pedro.
No bo wziąłeś mi... Fuck.
La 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 la.
La, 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 la.
Chodź tu.
Chodź tu. Pa, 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 pa. Mój ex, mój ex.
O, już ginie, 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 ginie.
Yeah. I potem napisy będą.
Ale strzały latają, masakra.
No, to jest Sparta też.
Ej, ile osób nas strzela? Niby trzy osoby strzela. Ej, nie strzelajcie we mnie!
No jeju. Ogonek, ogonek.
Kto w Lugwera strzelił przed chwilą?
Ty!
No.
Ja?
Nie ja.
Chyba.
No! Ej! Musiałeś stać?
Mam stać?
Mówiłem takie coś. Nie strzelajcie we mnie! Oj, strzelił.
O ty!
Jest!
Jeszcze trochę!
Ej!
Za to się uderzyłeś.
Ty za mną!
Ale ty mnie uderzyłeś, to ja ci oddałem.
Ej, tam jest wieżyczka jeszcze! On się tam regeneruje!
Gdzie?
Wow! Ale szmata jedna.
Kto? O to!
La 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 la.
Ja tam snajperem, ja tam trafię.
Troll.
Ja tam nawet nie muszę... O ty! Ej, to...
O, ktoś pięknie trafił tam.
No ja tam trafiam.
No ja.
To ty.
Ja tam.
Chyba w Smoleńsku.
La la la, w Smoleńsku. Ej, ostatni hit.
Dobra, już.
Jezu.
Ostatni hicior.
Ja tam biegam koło niego, żeby nie sobie więcej expa. Nie? A tu jebdola.
To, że biegnie i up. Fuck!
Traf ktoś z niego teraz. To mi się czyli łop.
Co jest?
O.
O lol! Leciał we mnie!
Jaka szmata.
Fuck!
Chodź tu.
Ty zasrane milimetry!
Jaki kurwa. Ale teraz poleciały strzały, on to wszystko ominął. O.
Robię center, już.
Kurde. Ej, jak on przelatuje przez te wieżyczki?
<laughs> Fuck! Dajcie mi poradnik. Pa, pa, pa.
O!
I tak.
Jest!
Jest! Jest! Jest!
Łoba combo!
Jest! Jest! Dawaj!
Ja go trafiłem, ja
Jest,
Dawaj, jest!
go trafiłem.
zajebaliście. Eks! Dawaj, eks! Woohoo!
Łobo combo! Jup, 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 jup.
Łombo, kom... Oje, kurwa! Ludwer! Chuj mały.
Chuj. I mamy się.
No please! Idź na serio, a ja sobie wezmę dynię.
No to weź, już nie ma jeszcze 50. Który level, panowie?
22.
170.
79.
Ile?
79.
174.
Ale ja wyrzucam rzeczy. Tego nie chcę. Tego nie chcę. Tego nie chcę. Tego nie chcę. Tego nie chcę.
Ja bym się już wkurzył.
Tego nie chcę. No co mnie ktoś bije?
No, ja kupię obsydian.
To Enderman.
No.
Aha.
Ja nie wiem.
Tak.
Jestem plusie, kurde! Nie!
O Jezu, chodź, a nie będziesz się bawić jak jakieś dziecko, jeszcze koksa zjadł czasem.
Chodź. No. Dobra, no to to jest koniec odcinka, czy jak?
Ja mogę kończyć. To co, kończymy?
A Lufer jak będzie nabijać na Endermanach?
Ja to sobie wykopię.
Przecież nie, nie będę nabijać na Endermanach, bo nie mam miecza dobrego.
Ej, ja to sobie wykopię. Botek, botek, botek.
Słucham cię.
Ja to wykopię. Ja to wykopię, mam to gdzieś.
No spoko. Dobra, ja się z wami żegnam.
No.
Zabijamy z kilofem!
Nie wiem jak Pedro, ale ja to jest ostatnie miejsce na moim dysku, więc ja się z wami żegnam.
Ale ja to... Aha. No i w sumie ja też się żegnam, no. W dzisiejszym odcinku gówno zrobiłem, czyli jak zawsze.
Siemanko.
Narka! Hello Kitty.
Enderman! Enderman!